Romek, K E R S podnosi wagę bolidu. No i teraz pytanie, jak samochód będzie, jaki to będzie miało wpływ na hamulce, które będą jeszcze bardziej wysilone na niektórych torach, a także zostało sprowadzony taki ciekawy myk, że jest od góry narzucony limit wagowy wyważenia samochodu, żeby niektóre zespoły nie kombinowały tak z ustawieniami, żeby się dopasować do opon i przez to mieć przewagę na, na, nad innymi zespołami. Jaki to wpływ będzie miało głównie na hamulce, bo to mnie najbardziej interesuje.
Rozkład masy, który w tym roku dobrowolnie zespoły zgodziły się wpisać do, do regulaminu technicznego tylko na jeden rok, jest, wynika stąd, że nikt nie wiedział, jaka będzie charakterystyka opon Pirelli, a rozkład masy samochodu to jest jedna z kluczowych element, jeden z kluczowych elementów, który ma wpływ później na zachowanie opon, więc żeby uniknąć sytuacji, w której ktoś przypadkiem akurat trafi z rozkładem masy własnego auta tak, że on będzie idealny pod opony Pirelli, wszyscy zgodzili się, żeby ten rozkład masy był mniej więcej taki sam na ten rok. W przyszłym roku ten przepis już nie będzie obowiązywał. Natomiast jeśli chodzi o masę systemu K E R S, no to jest to, jest to kilkadziesiąt kilogramów, licząc akumulatory, całą elektronikę sterującą i, i silnik elektryczny, ale sama masa auta nie będzie przez to większa, po prostu będzie mniej balastu do, do zabawy, do rozkładania po aucie w innych miejscach. Także, także yy, cała masa K E R S-u, systemu K E R S znajduje się mniej więcej w okolicy zbiornika paliwa, to znaczy akumulatory, które są najcięższe, wszyscy mają prawdopodobnie zamontowane pod zbiornikiem paliwa, bo to jest bardzo ciężki element. Silnik elektryczny wiadomo, w którym miejscu jest przy, przy silniku, przy silniku spalinowym. Ten rozkład masy, który jest wpisany w przepisy w tym roku, jest w miarę typowy dla auta Formuły jeden. Więc jeśli chodzi o hamulce, to nie powinno być z tym dużego kłopotu. To znaczy nie sądzę, żeby nawet na tych torach, kiedy zużycie hamulców jest wysokie, żeby to miało jakikolwiek wpływ na hamowanie.
Mikołaj, K E R S, y, opony Pirelli i trzecia nowinka to y, ruchome tylne skrzydło. Powiedz może pokrótce zasadę działania tego skrzydła i czy to tak naprawdę podniesie widowiskowość wyścigów, czy będzie to kolejnym udziwnieniem, które wprowadza odgórnie ciało zarządzające ze Formułą jeden, żeby niby uatrakcyjnić wyścigi.
No powiedzmy w ten sposób, jeżeli mam Ci powiedzieć krótko i bez użycia rąk, to nie wiem, czy mi się uda odpowiednio <laughs> wytłumaczyć zasady działania tego systemu. W każdym razie mamy dwa elementy tylnego skrzydła, główny płat i tak zwaną lotkę, która jest umieszczona nieco wyżej. Normalnie do tej pory od sześćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy wprowadzono w regulaminach Formuły jeden zapis, że elementy związane z aerodynamiką nie mogą być ruchome, to to tylne skrzydło cały czas było nieruchome. Natomiast w tym roku kierowcy dostają możliwość sterowania specjalnym przyciskiem umieszczonym na kierownicy, który otwiera skrzydło, tworzy jaką, taką jakby szczelinę o wysokości pięćdziesięciu milimetrów pomiędzy płatem głównym a lotką tylnego skrzydła i w takiej konfiguracji, po takim przełączeniu jakby, Skrzydło traci swoje właściwości, jeżeli chodzi o tworzenie docisku, a co za tym idzie również nie stawia oporu na prostych. I po prostu jeżeli kierowca chce sobie troszkę szybciej pojechać, a nie potrzebuje akurat w danej chwili docisku tylnego skrzydła, to wciska sobie przycisk, otwiera skrzydło i szybkość na prostej może wzrosnąć nawet o dziesięć do dwunastu kilometrów na godzinę. To oczywiście ma pomagać w wyprzedzaniu, ale tak naprawdę do tej pory no nie wszyscy są przekonani, czy faktycznie to będzie działało. Jeszcze mamy takie zastrzeżenie, że o ile w czasie treningów i kwalifikacji z tego skrzydła można będzie korzystać do woli, co swoją drogą moim zdaniem może prowadzić do ciekawych sytuacji, kiedy kierowca będzie chciał sobie sprawdzić, czy na szybkim zakręcie typu sto trzydzieści jak na Suzuce można sobie pojechać z otwartym skrzydłem. No może się okazać, że jednak nie jest to do końca wykonalne i wtedy będziemy mieli być może nawet dosyć poważnie i efektownie wyglądającego tak zwanego dzwona. No ale jakby mniejsza o to, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Suzuka jest dopiero pod koniec sezonu. A jeżeli chodzi o używanie skrzydła w wyścigu, to kierownictwo wyścigu, sędziowie nominują, wyznaczają jakby jedno miejsce, jedną prostą na torze, gdzie korzystanie z tego skrzydła będzie możliwe. Pod koniec takiej prostej, sześćset metrów przed punktem hamowania, rozpocznie, rozpoczyna się tak zwana strefa wyprzedzania, oznakowana zresztą wyraźnie pasami namalowanymi na torze. I w takim miejscu kierowca będzie mógł użyć tylnego skrzydła, jeżeli dystans do rywala z przodu jest mniejszy niż jedna sekunda, a z kolei ten dystans będzie sprawdzany zakręt wcześniej, bądź też dwa, trzy zakręty wcześniej, jak na przykład w Australii, gdzie strefa wyprzedzania będzie na prostej startowej, natomiast tak zwany odcinek pomiarowy będzie na trzecim zakręcie od końca, na wejściu w, taki, w taką szykanę, w taką sekwencję ostatnich zakrętów. Później w kolejnych wyścigach sezonu w Malezji to będzie również strefa, na prostej, strefa do wyprzedzania na prostej startowej, a odcinek pomiarowy na wyjściu na prostą na ostatnim zakręcie. No i w Chinach będzie pierwszy wyjątek, bo tam najdłuższa prosta toru wcale nie jest prostą startową, tylko biegnie w trzecim sektorze do przedostatniego zakrętu i tam właśnie będzie ta możliwość do, do dodatkowego jakby sztucznego wyprzedzania. A to, czy to się sprawdzi? No cóż, tutaj możemy mieć pewną interakcję z oponami Pirelli, które z kolei zużywają się w taki sposób, że dosyć dużo takich fragmentów kawałeczków gumy zostaje po prostu na torze, poza linią wyścigową i każdorazowe zjechanie poza linię wyścigową i próba dohamowania, zwłaszcza z dużej prędkości, jak po takiej bardzo długiej prostej, no może się okazać, że jednak nie jest do końca wykonalna w tak dobry sposób jak hamowanie na, na czystej części toru i kierowcy już w czasie testów, kiedy po torze jeździ dziesięć, na przykład jedenaście samochodów, już zwracali uwagę na to, że po kilkunastu, kilkudziesięciu okrążeniach tej gumy jest bardzo dużo. No i to może po prostu sprawiać, że chociaż teoretycznie kierowca jest w stanie zrównać się z rywalem, powiedzmy korzystając z tego specjalnego skrzydła, to i tak i tak nie będzie w stanie wystarczająco późno i skutecznie zahamować, żeby się przed niego wcisnąć.
Myślisz, Mikołaju, że to rozwiązanie może okazać się trochę niebezpieczne dla kierowców? Wspomniałeś o eksperymentach chociażby na takich zakrętach jak sto trzydzieści R w Japonii, no ale jeszcze jest kwestia taka, że już w zeszłym roku bez tego systemu widzieliśmy bardzo niebezpieczny wypadek w Walencji, jak Mark Webber wjechał w tył Lotusa i wtedy na szczęście obyło się wszystko w miarę gładko i Markowi Webberowi nic się nie stało, a jednak taki system wspomagający prędkość na prostej może sprzyjać tego typu wypadkom.
To znaczy, no tutaj mamy jakby dwa czynniki, które mogą wpływać na potencjalny wzrost niebezpieczeństwa i kolejne takie nieprzyjemne sytuacje jak ta, o której wspomniałeś. Po pierwsze, kierowca ma jakby dodatkowe rzeczy do robienia w kokpicie, ma dodatkowy guziczek do obsługi, musi zwracać uwagę na światełko, takie światełko sygnalizacyjne, którym sędziowie będą go informowali, że w wyścigu ma prawo użyć skrzydła, bo znajduje się właśnie tę regulaminową sekundę za rywalem z przodu. No oczywiście wiemy, że kierowcy Formuły jeden to są zwierzęta ulepione z nieco innej gliny, mają niesamowity refleks, możliwość koncentracji, szerokość pola widzenia i tego typu rzeczy, ale no nawet tak świetnie przygotowane maszyny mogą w pewnym momencie zostać przeładowane, jeżeli mamy za dużo tych rzeczy. Mamy jeszcze przyciski do kersu, przecież do ładowania, do, do korzystania z kersu, do, do zmiany balansu hamulców. To też jest bardzo ważne w sytuacji, kiedy w samochodzie jest KERS, bo auto hamuje trochę inaczej. No i jeszcze ten przycisk do, do skrzydła, o którym teraz właśnie rozmawiamy. Także tutaj kierowcy o słabszej koncentracji mogą się czasami pogubić. Zresztą z tego, co słyszałem, to kilka wycieczek poza tor w czasie sesji testowych u szczególnie debiutujących i młodych kierowców to było właśnie spowodowane, nazwijmy to, niemożliwością ogarnięcia wszystkich guzików w kokpicie. No ale mieli te testy, mieli okazję do tego, żeby się przyzwyczaić i mam nadzieję, że w wyścigach już, już tego nie będzie.
Mikołaj, Mikołaj, ale powiedz, wynalazek pod tytułem ruchomy tylny spoiler, z którego może korzystać tylko ten kierowca, który atakuje, ale pod warunkiem, że jest jedną sekundę z tyłu i o czym decydują sędziowie i tylko na ostatnich sześciuset metrach prostej. Przecież to jest z Monty Pythona prosto.
No wiesz, no to trochę mi przypomina te pomysły, które w sumie nie weszły w życie, typu jakieś tam nawadnianie toru, kiedy maszyna losująca wskaże, że to jest właściwy moment do tego. No to wszystko jest sztuczne, prawda?
No są takie pomysły.
Jest, jest to tworzenie sztucznego widowiska. Moim zdaniem, biorąc pod uwagę to, jak, jak opony spisują się w czasie testów, to już samo ogumienie Pirelli by wystarczyło do tego, żeby wyścigi były ciekawe i bez konieczności właśnie kombinowania z tego typu sztucznymi rzeczami.
A co sami kierowcy mówią o tym spoilerze, jak się na to zapatrują?
No tutaj ostatnio pojawiają się takie w cudzysłowie groźby, że zawodnicy mogą nawet strajkować, o tym Sebastian Vettel wspominał, jeżeli będą za bardzo przeładowani właśnie przeróżnego rodzaju zadaniami. No i rzeczy, na które od początku zwracali uwagę, to znaczy to drugie niebezpieczeństwo związane z, z ruchomym tylnym skrzydłem, co się stanie, jeżeli system po prostu się nie zamknie na końcu prostej i kierowca, myśląc, że ma z powrotem docisk taki jak trzeba na, na tylnej osi, wpakuje się w zakręt dwieście pięćdziesiąt na godzinę powiedzmy i no niestety już z niego nie wyjedzie.
Nie odhamuje się do tego zakrętu. No.
No, ale na szczęście, na szczęście jak na razie to wszystko działa tak jak trzeba. Tam są takie systemy bezpieczeństwa, to znaczy po pierwsze kierowca może ręcznie zamknąć skrzydła, po drugie w momencie rozpoczęcia, samocho- rozpoczęcia hamowania ono i tak automatycznie ma się zamknąć, no ale wiadomo, technika jest tylko techniką i może nawet w tak zaawansowanym sporcie jak Formuła jeden zawsze może coś zawieść, także no, miejmy nadzieję, że również tak nie będzie. No bo w przeciwnym razie to chyba można by się spodziewać, że jeżeli będą z tym problemem, będą wypadki, incydenty, to nawet w trakcie sezonu właśnie z powodu bezpieczeństwa F I A zrezygnuje z tego rozwiązania, a przypomnijmy, że jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to akurat federacja ma prawo do zmiany przepisów w każdej chwili.
W tym sezonie zostały zniesione polecenia zespołowe. Jest taki paradoks, bo te polecenia zostały wprowadzone przez Ferrari i w zeszłym sezonie przez Ferrari zostały zniesione. Jak to wpłynie w ogóle na, całą, na całe widowisko Formuły jeden? Czy będziemy mieli do czynienia z takim, że będzie oszukiwanie kibiców? Bo to tak też wygląda momentami, jeśli bierzemy historię i no, zeszłoroczny wyścig w Niemczech.
Nie, to nie wpłynie jakoś specjalnie. Polecenia, tak zwane polecenia ze strony zespołu są częścią sportu samochodowego od ponad stu lat. W, w każdej dyscyplinie takie coś ma miejsce. Po prostu zespół to musi funkcjonować jako zespół i są sytuacje takie, w których dobro zespołu wymaga preferowania jednego kierowcy. Tak zawsze było. Ferrari tego użyło w sposób taki dosyć cyniczny w dwa tysiące drugim roku w Austrii, ale mieli do tego pełne prawo, a F I A zareagowała wtedy zbyt pochopnie, zakazując y, tych poleceń ze strony zespołu, co było też nie do zweryfikowania, bo zawsze można je wprowadzić tak, żeby to było trudne do wykrycia. W tym, w tym roku wraca to, znaczy znika przepis zakazujący poleceń zespołu i bardzo dobrze. Polecenia zespołu są częścią tego sportu. Jeżeli ktoś będzie chciał z nich korzystać, to może to robić, nawet w sposób tak cyniczny, niefajny, jak to robiło Ferrari w dwa tysiące drugim roku, ma do tego prawo.
A myślisz, że takie zespoły jak chociażby Red Bull, które jasno dawały nam do zrozumienia i to nie tylko i wyłącznie z góry, ale również sami kierowcy jasno pokazywali, że tych poleceń zespołowych nie stosują. Myślisz, że te zespoły mogą teraz zwrócić się w stronę tego typu rozwiązań?
Oczywiście, że tak. Red Bull w zeszłym roku tego nie stosował, mimo że sympatia zespołu Sympatia zespołu wiadomo po której stronie była, ale Red Bull nie stosował poleceń zespołu do samego końca, dlatego, bo obydwaj kierowcy liczyli się w walce o mistrzostwo.
Znaczy postawili od początku na Vettela. To...
Natomiast jeżeli tutaj będzie taka sytuacja, że jeden już nie będzie miał szans, albo będzie miał bardzo małe, to jestem przekonany, że, że wtedy wszystko postawią i podporządkują tego kierowcę interesom lidera.
Były takie sytuacje w czasie paru wyścigów, że No nie wiadomo do końca, czy to był faktycznie problem, czy też nie. W samochodzie Sebastiana Vettela, który wtedy miał mniej punktów.
O, mamy jakiś chwilowy problem.
O.
To w tej chwili e, posłuchamy muzyki, my wracamy za chwilę.
Posłuchamy nieco muzyki i wracamy za chwilę.